Powiedział, że jestem prawdziwą kobietą. I z miejsca wpadłam w ekstazę. Wreszcie ktoś, kto widzi mnie taką, jaką jestem. Wreszcie ktoś, kto widzi, że nie jestem jak kobiety potrzebujące butów na wysokim obcasie, podkładu, pudru, szminki, biustu wylewającego się z biustonosza albo wypchanego silikonowymi poduszkami. No nie mogłabym być tak jak one, bo to one są kimś, one są prawdziwymi kobietami. Ja tylko na niby. Nie wiem. Chłopak. Więc zaczęłam z nim chodzić. Powiedziałam mu, że jest przystojny, bo w ten sposób chciałam wykonać na nim zabieg upiększający, żeby dalej mógł mi mówić, że jestem prawdziwą kobietą. Ale zanim zdążyłam się zorientować, podarował mi buty na wysokim obcasie, gorset, podkład puder, szminkę, ubrał w nylonowe pończochy. Coś, nad czym nie miałam czasu się zastanowić.
Idziemy na bal, a ja myślę, by się oświadczyć. Kiedy przypomina mi się moja huśtawka nastrojów, więc nic z tego nie wychodzi. Za to przychodzi moja szkolna koleżanka z przeszłości i mówi, że ma nadzieję, że on mnie nie pobije, jak wszystkie tamte kobiety. Sztywnieje. Rzeczywistość atakuje marzenie. Ona nie mówi prawdy, ale w wyobraźni pojawia się obraz, kiedyśmy razem poszli na basen po raz pierwszy i wyszłam z damskiej szatni jak królowa. Wziął mnie za ręce, jakbym była bezbronnym dzieckiem. Tak właśnie robią oprawcy. Zmieniają kobiety w dzieci. Mój narzeczony ma rudy zarost, ostry wzrok od patrzenia w horyzont. Teraz patrzy na mnie. Nie ufa mi. Pilnuje mnie. Śpi czujnie. Myśli, że chce go dźgnąć w plecy. Ten delikatny pancerz, który sobie stworzył, bym podziwiała.
Czasem go proszę, żeby się na mnie położył, by poczuć jego klatkę piersiową, która jest nie wiem z czego. Na myśl przywodzi wzburzone morze życia, z bólu i bohaterstwa, masywna i twarda. Wciąż dolewam kawy i zalewam go swoją mądrością. Ciągle mu coś mówię, przypominam albo poprawiam. Jako guwernantka wyczerpana. Nikt o nic nie prosił. Zupełnie o nic. Ta wiedza jest martwa. Nie ma miejsca na głupotę. Chcę wyjść na słońce.